Na jarmarku wiosna na całego, wielkanocne pisanki, wiklinowe koszyczki czy kolorowe króliczki, to wszystko można kupić już na Nowej Targowicy. Ale to nie koniec, bowiem na stoiskach pojawiły się kolejne regionalne serki tworzone przez lokalnych producentów.
Proszę nam powiedzieć, co tutaj możemy znaleźć u pana na stoisku?
No, u mnie na stoisku można zobaczyć gałkę taką, krowią oczywiście, oscypek krowi, korbacze, bryndza, bundz taki z przyprawą na przykład, taki nowoczesny jest.
Co to za przyprawy?
To jest przyprawa z pomidorem, posypana. Tutaj jest czosnek, taka właśnie węzełki są, też z przyprawą właśnie takie jak to lubi, są też na ostro. Teraz te wprowadzamy tej nowoczesności, jak to się mówi, no nie? Dużo teraz trzeba mieć właśnie na handlu tej nowoczesności, wiadomo, z przyprawą różne, nie tak jak dawno właśnie. Wiadomo, owczego mleka nie mamy właśnie, bo teraz owce są, właśnie się plekają jagnięta, w zimie nie ma właśnie, dopiero później w maju będą. To najlepiej się sprzedawają właśnie małe z żurawiną, jakby właśnie grill, na grillu właśnie teraz właśnie ten klimacik, no właśnie gości wiadomo, wie. To się najlepiej sprzedaje w zimie, no nie?
A na co zwracają uwagę klienci ze Słowacji?
Oni chcą tej nowości na przykład, wiadomo, no nie? Serki czym się różnią. Spoglądają, czy właśnie są bardziej owędzone, wiadomo, no nie? Tak, mamy własne swoje gospodarstwo, krowy mamy, owce mamy i doimy krowę, ja jestem też właśnie, mamy krowy, gospodarstwo i
Swojski wyrób.
Swojski wyrób, jak to się mówi właśnie. To jest właśnie najlepszy, no nie? Tutaj mnie można spotkać w czwartki właśnie i w sobotę, no nie? Od 7 do 1 różnie, no nie? Zależy jak jest, ile ludzi w sensie, wiadomo, no nie?